Początek roku 2023. Ostatnie miesiące przed rozpoczęciem sezonu wyborczego w Polsce upływały pod znakiem coraz gęstszej atmosfery politycznej. We wrześniu 2022 roku ruszył gazociąg Baltic Pipe, zaś w listopadzie kierowcy mogli przejechać całą autostradą A1 od granicy z Czechami na Pomorze. Nie inaczej wyglądała sytuacja polityczna w Grecji, gdzie na maj 2023 roku zaplanowano wybory parlamentarne. Pomimo tzw. greckiej afery Watergate, rząd Kyriakosa Mitsotakisa mógł liczyć na ponad 35% poparcie. Z drugiej strony sondaże wskazywały na rosnącą popularność Syrizy, największego ugrupowania opozycyjnego. Pociąg Intercity numer 62 relacji Ateny-Saloniki, opóźniony o 48 minut, oczekiwał na odjazd ze stacji Larissa. Powodem tak późnego przyjazdu była awaria sieci trakcyjnej, do której doszło w położonym na południe od Larisy Palaio Farsalos. Na czele ośmiowagonowego składu znajdowała się lokomotywa serii 120 o numerze 23. Kilkanaście minut wcześniej z kierunku Neoi Poroi, czyli od strony Salonik, przyjechał pociąg osobowy numer 2597. Linia z Pireusu przez Ateny i Larisę do Salonik stanowi największą część projektu kolei dużych prędkości Patras, Ateny, Saloniki, Promachonas. Maksymalna prędkość szlakowa to 200 km na godzinę, jednak w rzeczywistości pociągi jeżdżą nieco wolniej. W przypadku składów pasażerskich jest to 160 km na godzinę, zaś towarowych 100 km na godzinę. Jej zarządcą jest państwowa spółka OSE. Co istotne, sytuacja wygląda inaczej w przypadku samych pociągów. Te bowiem są uruchamiane przez Hellenic Train, czyli sprywatyzowaną w 2017 roku spółkę Train OSE, której właścicielem są koleje włoskie. Efektem przejęcia było m.in. pojawienie się składów ETR 470 w Grecji w maju 2022 roku. O godzinie 23:04 Intercity 62 otrzymał zezwolenie na wyjazd z Larisy w kierunku Neoi Poroi. Kilka minut po odjeździe z miasta skład minął nieczynną stację Ewangelizmos i pędził dalej na północ.
Około 23:25 służby ratunkowe w Larisie i okolicach otrzymały telefony, z których wynikało, że w Dolinie Tempi stało się coś poważnego. Wysłanym w okolice wiaduktu autostrady nr 1 nad linią kolejową do Salonik strażakom i ratownikom medycznym ukazało się rumowisko wraków trzech lokomotyw oraz kilkunastu wagonów. Pięć pierwszych wagonów Intercity wykoleiło się. Pożar, który wybuchł ułamek sekundy po zderzeniu czołowym obu pociągów, objął dwa z nich, które znajdowały się bezpośrednio za lokomotywą. Akcja ratunkowa trwała do godzin porannych. W zderzeniu czołowym pociągu Intercity z, jak się okazało, pociągiem towarowym, który zmierzał w kierunku południowym, zginęło w sumie 57 osób, zaś 85 zostało rannych, czyniąc katastrofę kolejową w Tempi największą w historii greckiego kolejnictwa. Było to jednocześnie pierwsze tak poważne zdarzenie w kraju od czasu zderzenia czołowego pociągów w Koryncie w 1968 roku, w którym zginęły 34 osoby. Przyczyny tragedii miała wyjaśnić komisja. Jednakże słowo miała nie oddaje dokładnie tego, co zaczęło się dziać po 28 lutego. Według przepisów Unii Europejskiej każdy kraj członkowski zobowiązany jest do ustanowienia niezależnego organu odpowiedzialnego za wyjaśnianie wypadków kolejowych. Okazało się jednak, że Komisja Badania Wypadków Kolejowych, w skrócie EDSAKS, nie funkcjonowała w ogóle. Zaś w publicznie dostępnej bazie zdarzeń i raportów kolejowych Eradis według stanu na wiosnę 2023 roku ostatnie powiadomienia co do wypadków z terenu Grecji pochodziły z 2014 roku. W efekcie Ministerstwo Infrastruktury i Transportu powołało trzyosobową komisję ekspercką, która miała ustalić, co doprowadziło do katastrofy. Jednocześnie podjęto działania zmierzające do tego, aby EDSAKS rozpoczęła normalne funkcjonowanie i zajęła się sprawą wypadku w Tempi. Sytuacja, w której przyszło pracować trzyosobowej komisji, nie była łatwa. Następnego dnia po wypadku w całej Grecji wybuchły protesty. Minister infrastruktury Kostas Karamanlis podał się do dymisji w ramach wzięcia politycznej odpowiedzialności za tragedię. Wstrzymano całkowicie ruch pociągów w całym kraju, a sieć miała przejść czterodniową inspekcję. Media z kolei opublikowały nagrania rozmów dyżurnego z Larisy z maszynistą Intercity, dyżurną w Neoi Poroi oraz dyspozytorem w Atenach. W takich okolicznościach eksperci rozpoczęli swoją pracę.
Według grafiku pracy dyżurnych ruchu w Larisie pomiędzy 22 a 23 na służbie powinno być ich trzech. Tymczasem był tylko jeden, którego przeniesiono na 3 dni ze stacji Palaio Farsalos. Przełożony dyżurnych tego dnia zachorował, przez co nie pojawił się w pracy. Jak już wspomniano, 14 minut przed odjazdem IC62 do Larisy przyjechał pociąg osobowy numer 2597 z Salonik. Przejechał on przez rozjazdy numer 118B i 118A na tor drugi, potem 117B, 117A na tor trzeci i w końcu 116, 115B i 111 na tor ślepy, na którym skończył bieg. Przebieg dla niego został ułożony ręcznie. Para rozjazdów 118 oraz rozjazd 117B były ustawione na jazdę na bok. Następnie dyżurny miał przystąpić do przygotowania wyjazdu dla pociągu do Salonik. W tym miejscu jednak raport ekspertów nie określa dokładnie, co się stało. Przedstawiono kilka wariantów. W pierwszym dyżurny mógł zmienić położenie rozjazdów 118A i 118B ręcznie, to jest poprzez przekręcenie kluczy na pulpicie. Jednak z jakiegoś powodu się to nie powiodło. W drugim zaś mógł po prostu zapomnieć o konieczności zmiany położenia pary rozjazdów. Tuż po godzinie 23 dyżurny przekazał maszyniście Intercity zezwolenie na wyjazd z Larisy, które mówiło o pominięciu semafora wskazującego sygnał stój oraz informowało o wolnej drodze do stacji Neoi Poroi. Na torze numer 2 znajdował się już wtedy pociąg towarowy, zaś sama stacja Neoi Poroi powiadomiła Larisę o wyjeździe tegoż składu. I tutaj w zasadzie przestaje być w ogóle śmiesznie, o ile w ogóle było. W 2019 roku na stacji w Larisie wybuchł pożar. Jego efektem było wyłączenie blokady liniowej na odcinku do Salonik. W 2020 roku na całej magistrali z Pireusu do Salonik miał zostać wdrożony system ETCS. Jednak termin został przesunięty na 2023 rok. Systemu GSM-R również nie wdrożono. Dostępne filmy z kabin wskazują również, że w 2017 roku na samym odcinku między Larisą a Neoi Poroi sytuacja z urządzeniami SRK wyglądała następująco. Między Larisą i Ewangelizmos semafory działały, przy czym również wtedy ta druga stacja była nieczynna. Między Ewangelizmos a Rapsani, czyli kolejną ważniejszą stacją na trasie położoną już za doliną Tempi, wszystkie semafory były ciemne, to jest nie wyświetlały żadnego sygnału, poza semaforami wyjazdowymi z Rapsani. Z kolei na ostatnim odcinku, do Neoi Poroi, wszystkie semafory były unieważnione. Cały kilkudziesięciokilometrowy odcinek Larisa-Neoi Poroi był traktowany jako jeden odstęp, na którym prowadzone było telefoniczne zapowiadanie pociągów.
Oznacza to, że na głównej magistrali w kraju ruch pociągów był prowadzony z maksymalną dozwoloną prędkością na słowo honoru. Słowa szefa greckiego Związku Zawodowego Maszynistów Kostasa Genidouniasa wskazywały na to, że w ten sposób ruch miał funkcjonować na całej linii, od Aten aż do Salonik. Sam maszynista Intercity, według słów Genidouniasa, po wyjeździe z Larisy miał jeszcze próbować się kontaktować z dyżurnym, ale nie udało mu się to. Minął rok. Greckiemu rządowi udało się doprowadzić do wyjątkowego uruchomienia działalności Komisji Badania Wypadków Kolejowych, która wreszcie rozpoczęła swoje postępowanie w sprawie katastrofy w Tempi. Do tego czasu światło dzienne ujrzało znacznie więcej szczegółów dotyczących wypadku, o których wcześniej nie było możliwości usłyszeć. Jakiś czas po wypadku na miejscu katastrofy wykryto ślady propanu, butanu, ksylenu oraz tulenu. Wzbudziło to wątpliwości na temat tego, co konkretnie spowodowało eksplozję, do której doszło 0,6 sekundy po zderzeniu pociągów, a następnie pożar dwóch pierwszych wagonów pociągu Intercity. Według wersji Hellenic Train miały do tego doprowadzić zwarcie po zerwaniu sieci trakcyjnej oraz zapłon cząsteczek oleju silikonowego, który miał znajdować się w lokomotywach. Podejrzenia rodzin ofiar skierowały się na to, co konkretnie miał przewozić pociąg towarowy. Śledczy zwrócili się z wnioskiem do zarządcy infrastruktury o udostępnienie nagrań z kamer zainstalowanych na stacji w Salonikach, gdzie załadowano pociąg towarowy, jednak okazało się, że zostały one usunięte zgodnie z polityką zwalniania miejsca na dyskach twardych. Z kolei w marcu 2024 roku gazeta To Vima ujawniła, że opublikowane przez media nagranie rozmowy dyżurnego z Larisy z maszynistą Intercity zostało zmanipulowane. W jego pierwszej części można usłyszeć autentyczny komunikat zezwalający na wyjazd pociągu Intercity, jednak padające w części drugiej pytanie upewniające się co do wyjazdu nie jest autorstwa maszynisty składu do Salonik, tylko innego składu, który przyjechał do Larisy jakiś czas wcześniej. Na taką możliwość wskazywał już kilka dni po wypadku Kostas Genidounias. Co więcej, służby miały otrzymać te nagrania dopiero 3 marca, czyli 2 dni po ich publikacji w mediach. Rzecznik rządu Pavlos Marinakis stwierdził jednak, że informacje podawane przez To Vima są teorią spiskową.
Kiedy konkretnie sprawa Tempi zostanie ostatecznie zamknięta? Tego niestety nie wiadomo. Pozostaje mieć nadzieję, że grecka Komisja Badania Wypadków Kolejowych wykona powierzone im zadanie jak trzeba. Do tego czasu na jaw może wyjść jeszcze więcej nieciekawych rzeczy związanych z największą katastrofą kolejową w historii Grecji. Szans na to, że cokolwiek zmieni się w tamtejszym podejściu, niestety jednak mieć nie można. Sytuacja na greckiej kolei, według doniesień medialnych, nie uległa w ogóle poprawie.